Pierwszym z nich będzie Marcin El Testosteron Najman. Jego przeciwnikiem będzie Paweł Prezes Fen Jóźwiak. Dawid Crazy Załęcki. Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Chciałem zapytać o przyczyny. Tak po prostu sobie nie podajecie? Czy wiesz, żeby ci Dawid nie wyciągnął ręki, czy jak?
Wiem, że Dawid by nie wyciągnął ręki już kilka razy, w sumie mieliśmy taką sytuację, więc no tak to wygląda.
Dawid, jak to jest? Aż takim czujesz aż nienawiść, nie wiem, brak sympatii do Diego, że nie podajesz mu ręki?
Solidaryzuję się z synem i tyle.
Dobrze, natomiast tutaj panowie od razu zaczniemy od tego, co zaskoczyło wiele osób, ponieważ jeden jak i drugi mówił, że nie weźmie walki ze swoim przeciwnikiem. Ty, Diego, mówiłeś, że chcesz sportowych wyzwań coraz lepszych, nie masz po co walczyć z ojcem Denisa, a do Dawida zaraz przejdziemy, więc co się zmieniło, że wziąłeś tę walkę?
Kurczę, propozycja przede wszystkim padła parę dni temu e, i decyzję, tą, że biorę tą walkę, podjąłem sobie jeżdżąc na snowboardzie, jeżdżąc na desce. Teraz przebywam właśnie w Białce Tatrzańskiej i trochę trenuję i trochę jeżdżę. Padła propozycja last minute i, no i po prostu to wziąłem. Zdarzało się już w mojej karierze to, że w ostatnim tygodniu, kilka dni przed walką zdarzało się brać walki za mniejsze pieniądze, więc czemu nie?
Natomiast większe tutaj zamieszanie zrobił nasz stary wywiad, Dawid, ponieważ ty w wywiadzie powiedziałeś, że nie zrobisz takiego pojedynku z tego względu, że nie chcesz w jakiś sposób sprawić przykrości Denisowi, bo jakby to wyglądało, gdyby ojciec czterdziestosześcioletni pokonał największego wroga swojego syna, a mimo to siedzisz tutaj i chciałem, żebyś wytłumaczył widzom, jak to się stało, że jednak zmieniłeś decyzję.
No co mam powiedzieć? No tak mówiłem, no ale jak to się mówi, nie tylko kobieta zmienną jest.
Okej, a co się zmieniło w twoim przypadku?
No co, zadzwonili, zadzwonili, męczyli, męczyli i w końcu uległem. Dosłownie.
Okej, a taki główny powód tego męczenia, to znaczy co się działo w tym męczeniu, że jednak stwierdziłeś, dobra, czy przegadałeś to z Denisem, że jednak nie będzie smutny, jeżeli byś wygrał z Don Diego?
Nie, tak jak rozmawiałem z Denisem wcześniej dużo na ten temat, to mówił, że ja pochopnie oceniam to, że on byłby smutny, on nie byłby smutny, także jednym słowem spłynęłoby to po nim. A no co, no federacja straciła ostatnią taką walkę topową.
Więc troszkę można powiedzieć, że wpłynęło to na mnie i troszkę się poczułem, jak rozmawiałem z właścicielem Halika, że dzwonił do mnie i mnie prosił o tą walkę, więc mówię, czemu nie, dobra, zrobimy to. Zaproponowali odpowiednią kwotę, do tego synuś, jak się dowiedział, powiedział mamusi, no to stary dostanie wpierdol, więc to mnie zmotywowało, zmotywowało dodatkowo, więc jestem.
Denis w pierwszym rzędzie się śmieje, natomiast panowie, kiedy patrzymy na zawodnika A i B, gdybyśmy nie znali was, waszych charakterów, to mamy z jednej strony mistrza świata w K jeden, który ma trzydzieści jeden lat, jest mistrzem Gromdy, jest
Przepraszam, wtrącę, mistrzem świata kickboxingu full contact. K jeden to jest odmiana kickboxingu, nie?
kickboxingu.
Ale to taka ścisłość.
Natomiast gościa, który pokonuje samych kozaków, jest mistrzem Gromdy, a z drugiej strony mamy faceta, który ma czterdzieści sześć lat, dwie walki frikowe i sam trenuje dziesięć lat i to się w ogóle nie spina, ale tutaj, kiedy znamy Dawida i widzieliśmy jego możliwości naprzeciwko Alana czy Faso, to jednak ludzie w bardzo dużym stopniu obstawiają właśnie, że Dawid wygra to starcie.
Tak może być, to jest sport, także oczekiwać nieoczekiwanego.
Nie uważasz, że to jest taki bardzo duży krok i ogromne wyzwanie w twojej karierze?
No jest, jest bardzo duże wyzwanie, no nie można mu umniejszać, jest, ma osiągnięcia zajebiste, pomarzyć o takich, no ale jak ktoś nie próbuje, to nie pije szampana, tak?
Myślę, że też podłoże tego konfliktu, który wcześniej był z Denisem, jakby z perspektywy tego, że jesteś ojcem Denisa, na pewno ci ułatwi, bo ten cały doping, który będzie jakby dopingiem dla ciebie, pewnie będzie z wewnątrz płynął.
No, jeżeli chodzi o ludzi, to pewnie ludzie tak sobie myślą. Jeżeli chodzi o mnie, ja troszkę inaczej podchodzę do, ogólnie do walki.
Czy jesteś człowiekiem, który czerpie siłę z nienawiści, że tak powiem? Skar- nie.
Nie, nie, nienawiść ogólnie w moim życiu jest też czasami duża, ale nie podchodzę tak do walki, nie?
W sensie nie czerp...
Może, może, może w sensie w porywie chwili, jakbym się odpalił impulsywnie gdzieś na ulicy, to jest inaczej, ale jeżeli chodzi tutaj, to ja zostawiam wszystko z tyłu i wychodzę sobie po prostu się bić i tyle. Nie wpływa to na mnie.
Czyli traktujesz to po prostu jako sportowe wyzwanie.
Ja wolę iść z czystą głową, niż sobie orać głowę jakąś nienawiścią czy coś. Idę na spokój, ile będę w stanie, tyle zrobię. Wiadomo, przeciwnik jest wymagający mega, ale no nie boję się, idę, robię co potrafię.
Do tego, co wy wobec siebie czujecie, co do siebie macie, jeszcze przejdziemy. Natomiast mamy tutaj wielki rewanż, wielki rewanż, bo niedawno odbyła się wasza walka, Marcin Najman oraz Paweł Jóźwiak. Co się stało, że po tak szybkim pojedynku decydujecie się kilka miesięcy później te, na rewanż?
To może ja zacznę.
Proszę bardzo.
Bardzo proszę.
Dobry wieczór. Witam wszystkich kibiców High League. No słuchajcie, Marcin to jest specyficzny przypadek, tak? Jedyny w swoim rodzaju, bo to jest zawodnik, do którego jest kolejka do rewanżu, ale nie kolejka tych, co z nim przegrali, tylko tych, co z nim wygrali. Także ja się bardzo cieszę, że tutaj y, dostałem się poza kolejnością, także dzięki Marcin. Chciałem z tego miejsca bardzo przeprosić hardkorowego Koksa, którego bardzo lubię, serdecznie pozdrawiam. Sorry Robert, że wszedłem poza kolejnością, no ale Marcin tak chciał, także jestem tutaj, tak? Ja nie ukrywam.
Ale Paweł, wiesz dlaczego wszedłeś poza kolejnością i ja tutaj też chciałem ci, Malik, bardzo podziękować za tą możliwość, bo ja nie ukrywam, że Pełen re- respekt, pełen, e, pełen szacunek, Paweł, za to, co, czego dokonałeś w tej walce, e, w tej mojej ostatniej walce, czyli walce z tobą.
Wiesz, ja też jestem, jestem...
Trafić, kurwa, takim ciosem, nie wiadomo, czy to było machnięcie ręki, ten, ten, nie, dobra.
To był, Marcin, to był niewidoczny cios, niewidoczny cios, a...
Tak, tak, ale poczekaj, nie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. E, poczekaj, jest coś takiego, że ja uważam, ty powinieneś grać w totolotka, chłopie, no kurwa, takie szczęście, to, to, to trzeba naprawdę mieć.
Niewidzialny tak zwany.
I teraz ja się bardzo cieszę, że Malik stanął na wysokości zadania i zorganizował mi ciebie jako rywala. Wszedłeś poza kolejnością, ale wiesz dlaczego wszedłeś poza kolejnością?
Podziękuj włodarzom, bo się naprawdę postarali, żeby mnie tutaj przyciągnąć.
Ale nie, nie, ale wie, wiesz dlaczego wszedłeś dzięki, jakby poza, poza kolejnością, czy nie?
No właśnie oświeć mnie, bo byłem bardzo zdziwiony, nie?
Bo mogłeś być wielkim zawodnikiem, wielkim mistrzem, mogłeś być królem, wygrałeś z Najmanem, mogłeś chodzić na każdą dyskotekę szeroko. To ty, kurwa, poszedłeś, to ty poszedłeś, to ty poszedłeś, kurwa, walczyć z Bąblem.
Wozić się do końca życia, jako pogromca testosterona.
Narobiłeś takiego gnoju tam, kurwa, z tym Bąblem, że ja po prostu zostałem bez wyjścia, no bo tak, bomb...
Marcin, biorę to na klatę. To nie był mój wieczór, spierdoliłem to, spierdoliłem to.
Ale nie, nie, ale ja ci zaraz, ja ci, wy... ja ci wytłumaczę, gdzie był problem. Generalnie chodzi o to, że tak, ani ty, ani Bąbel nie potraficie się bić. A wyszło na to, że ty zlałeś...
Chwileczkę, ja się chociaż chciałem bić, a Bąbel chciał się przytulać.
Nie, a wyszło... A wyszło na to, że Bąbel, który kurwa nie umie nic, wygrał z tobą, chodzi, paraduje, mówi, że wygrał z tobą, to wygrał też z Najmanem, wy, wywołuje mnie gdzieś do walki w siłowni w skaucie.
Ale czekaj.
Poczekaj, poczekaj, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć, daj mi się rozwinąć. I słuchaj, i teraz jest tak, polazłeś tam, gdzie nie dość, że na tych, na tych konferencjach, tam brakowało tylko, żeby jakiś szambow, szambowóz przywieźli, kurwa, i polewali cię tym szambem, kurwa.
Spoko, spoko, Marcin.
Na, czy ty nie wiedziałeś, z czym to się wiąże, że tam idziesz?
Przecież wiedziałem, Marcinie, to za darmo tego nie robiłem.
Paweł, następna rzecz. Dlaczego się godziłeś, kurwa, na tą klatkę?
To, to był mój właśnie największy błąd.
Czy to... Chodziłeś na matematykę?
No chodziłem właśnie, ale to był mój błąd, mój, mojego sztabu.
No to policz sobie, kurwa, te kąty i ci wyjdzie, że do tej klatki się zmieści tylko bąbel, kurwa.
Teraz to wiem, teraz to wiem, ale wtedy nie wiedziałem.
Rozumiesz to? Wepchnęli cię tam.
Ale ty jako mój były rywal, sorry, że ci nie mogłeś zadzwonić mnie ostrzec, teraz się mądrzysz, trzeba było wcześniej dzwonić, no.
Cze, nie, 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 pa, Paweł, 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 wepchnęli cię, prawda jest taka, wep, wepchnęli cię do tej klatki, tam już nie było miejsca, ten tym brzuchem cię, kurwa, przygniótł, śledzione zmiażdżył, kurwa, ten sędzia cię potem pyta, walczy, nie walczy, ten oczy ma tu, bo tu wiecie, tlenu nie ma, nie wie, nie wie o czym gada, nie wie co gada, facet cię zniszczył brzuchem, po prostu cię zmiażdżył ci narządy, kurwa.
No dałem się zrobić w bambuku. W ogóle. No taka prawda, niestety, tylko...
Robiłeś w ogóle U S G tych narządów?
Jeszcze nie, ale wybieram się, wybieram się.
No to ja bym prosił, żeby to też było dopilnowane. I teraz powiem ci tak, jeszcze jedna rzecz.
Zrobimy.
Ta ich klateczka, tak? Czy tobie czegoś to nie przypomina? Nie przypomina ci.
Wiesz co, trochę kurnik, trochę kurnik.
To... No kurwa, właśnie to chciałem ci powiedzieć. Kurnik, kurnik, rozumiesz? On cię do, na swoje pole zwabił, do kurnika. Bąbel, kogut, kury, przecież on tam siedzi cały czas, kurwa, no.
Ale dałem się ograć, dałem się ograć strasznie. Dałem się ograć, ale do ciebie mam żal, o to jestem zły, nie ukrywam.
Wiesz, że się lubimy i tak dalej. Powinieneś jako mój były rywal zadzwonić mi ostrzec normalnie. Paweł, nie pchaj się do kurnika, bo tam nie będzie miejsca,
No, no a teraz, no, nie,
Paweł, mikrofon bliżej, mikrofon
żeby się bić.
nie,
bliżej.
Tam nie będzie miejsca, żeby się bić.
nie, Paweł, tak, nie ostrzegłem, przyznaję, nie ostrzegłem, natomiast teraz całe to gówno, które narobiliście, muszę posprzątać, kurwa, bo teraz Bąbel chodzi, kurwa, wybujały, jemu ktoś w końcu pierdolnie krzywdę zrobi, bo Bąbel uważa, że się umie bić, bo zgniótł brzuchem Jóźwiaka, kurwa, no i to jest naprawdę kłopot, no.
Teraz mądry Polak poszkodzi. Czemu mi tego wcześniej nie powiedziałeś? No, ja jestem urażony, urażony jestem na ciebie.
Także mam co robić, bardzo dlatego, Malik, dziękuję, że, że, że doprowadziłeś do tego rewanżu, bo tak naprawdę uratujemy y, kilka spraw.
Dobra.
No przede wszystkim uratujemy to, że będę w końcu mógł spokojnie spać, bo ja od tamtej walki naprawdę źle sypiam.
No spać pójdziesz bardzo szybko, bo w pierwszej rundzie znowuż cię uśpię.
A druga sprawa jest taka, <laughs> a druga,
Taki jest mój plan.
Bliżej mikrofon, Paweł, bliżej mikrofon, bo nie słychać.
Słuchajcie, pójdziesz spać, Marcinie, tak samo jak tam poszedłeś spać, teraz też będziesz spał.
a druga sprawa jest taka, a druga sprawa jest taka, że uratowałeś tak naprawdę y, Bąbla, bo, bo Bąbel po tym, jak szybko znokautuje Jóźwiaka, dopiero zrozumie y, dwa dni później, bo on osiemnastego się zapowiedział, że przyjeżdża do mnie na siłowni się napierniczać, więc ja osiemnastego pierwszy wolny termin tam przyjmuję Bąbla i dopiero po osiemnastym wszystko wróci na swoje tory.
Ale po chwileczkę, nie... Czekaj, poczekaj. Na walkę z Bąblem to sobie przełóż na inny termin, bo po walce ze mną to nie będziesz w stanie się bić dwudziestego, to ci gwarantuję. Ja powiem tak, wygrałem z tobą najszybciej z wszystkich w historii, zajęło mi to zaledwie dwadzieścia sekund i mam tutaj pytanie do Federacji Włodarzy, szczególnie do Malika.
No Bąbel też tak mówił, no.
Czy Federacja High League ma przygotowany dla mnie jakikolwiek bonus, jeśli pokonam ten rekord swój i rozwalę go szybciej niż dwadzieścia sekund? To może być coś symboliczne, tylko powiedzcie, czy jesteście do tego gotowi. Jak pokonam rekord, szybciej go rozwalę niż ostatnio, czy dostanę jakieś tipy, Malik?
Myślę, że możemy to, możemy to rozpatrzeć z pewnością. Możemy to rozpatrzeć i zobaczyć.
Ja ci, to ja ci powiem tak, dostaniesz, dostaniesz, jak, jak wygrasz...
I to mi się podoba, już jestem zmotywowany.
Może najlepiej widzowie o tym zadecydują. Tak będzie chyba najbardziej...
Nie, to słuchajcie, to ja mam jedną propozycję. Jak wygrasz szybciej, tak, nie, ja mam lepszy pomysł.
Cza, cza, czapkę, czapkę Malika.
Jak wygrasz szybciej, dostaniesz książkę Ojciec Chrzestny Polskich Freak Fightów z własnoręczną dedykacją.
O! Ale jako pierwszy chcę dostać.
Dzisiaj rozpoczęła się sprzedaż o godzinie dwudziestej na stronie marcin najman kropka p l. Także możecie kupić w przedsprzedaży, jest taniej. I Paweł, jak wygrasz szybciej, masz taką książkę gratis.
Dobra, trzymam cię za słowo, trzymam cię za słowo.
Tak jest.
Natomiast wracając do
Marcin zawsze najlepszy marketingowiec.
Ale
Proszę.
wracając do...
posłuchajcie, Marcin, teraz na spokojnie, emocje opadły. Poszukajcie wszyscy w tym pozytywów. Zobacz, wy mi powinniście hajs płacić i to niezły. Odchudziłem najpierw bąbla, zobacz jak wygląda bąbel. Schód? Zgadza się?
Przestań, kurwa, z tym bąblem.
Poczekaj, schód, ale ob- obiektywnie.
No schód ze stu pięćdziesięciu na sto czterdzieści, kurwa, no.
Kanu, czy, czy, czy Michał schudł do walki ze mną?
Tak.
A teraz popatrz, popatrz Marcin sam na siebie. Schudłeś? Kurwa, dla Jóźwiaka powinna być jakaś premia. Jóźwiak odchudza wszystkich swoich rywali. No, jesteś na to dowodem. Także po walce stawiasz browara za te zrzucone kilogramy.
Natomiast jeżeli chodzi o...
Yy, za to, że się w końcu zmobilizowałem do pracy, By zatrzeć to fatalne dla mnie spotkanie ostatnie z tobą, faktycznie muszę przyznać rację i naprawdę wziąłem się do pracy, Paweł.
Ze mną spotkania w klatce nie są miłe.
Dobrze, natomiast Marcin, Paweł, poczekajmy chwilę. Marcin, masz czterdzieści cztery lata, zacząłeś mieć pierwszą walkę zawodową w dwa tysiące pierwszym roku. Od którego roku trenujesz?
Od dziewięćdziesiątego szóstego.
Czyli od dziewięćdziesiątego szóstego. Natomiast ty, Paweł, ile lat trenujesz?
Wiesz co, trenuję dwa lata niespełna jakoś tak, nie?
Bo tutaj nie zgadza mi się to właśnie liczbowo, że wedle tego, co mówisz, trenujesz o dwadzieścia pięć lat krócej od Marcina, jesteś o pięć lat od Marcina starszy, a mimo to wygrałeś w dwadzieścia sekund w swojej pierwszej walce w życiu. I tu pytanie, Marcin, do ciebie, jak ty do tego mogłeś dopuścić, żeby ktoś, kto ma dwadzieścia pięć lat stażu mniej i był pięć lat starszy od ciebie, przegrał, wygrał z tobą tak szybko?
Znaczy logika, którą podążasz, niestety yy, wyprowadzi cię na manowce, ponieważ oczywiście, że to jest dla mnie bardzo przykre i wręcz no, nigdy w życiu nie dopuszczałem takiej myśli do siebie, że to się może wydarzyć, ale musisz wiedzieć, Mateusz, że w sportach walki liczy się przebieg. Przebieg, tak jak w samochodzie. I to, że ktoś trenował dwa lata i że zaczął późno, to jest dzisiaj dla niego atut, bo on nie ma dzisiaj tylu operacji, które ja przeszedłem, on nie ma tylu kontuzji, które ja mam, rozumiesz? To jest, to jest tak naprawdę handicap dzisiaj jego. Ale nie, ty, ty
No dobra, ale też się nie
Ale
trenujesz coś?
oszukujmy.
ty masz doświadczenie...
Pa...
A poczekaj, bo...
Bo tam ty trenujesz coś czy nie? Trenujesz coś?
Tak, trenuję.
No widzisz, no to powinieneś to wiedzieć.
Ale, ale Mateusz,
No tak, ale masz tyle lat doświadczenia, że wiesz, gdybyśmy zebrali kogoś, kto grał w piłkę dwadzieścia pięć lat przykładowo, z kimś, kto grał...
ale to nie jest piłka nożna, to jest waga ciężka, to jeden cios może wszystko zmienić.
No to tłumacz mu, no to tłumacz
No
No tak,
mu dalej, no.
kurwa, no.
tylko że Marcin, ty to już mówiłeś wielokrotnie w swojej karierze, dlatego tak dopytuję, bo to
O czym my rozmawiamy?
Mówiłem wielokrotnie, że kończę karierę.
zwycięstwo Pawła...
To mówiłem wielokrotnie.
On nigdy nie skończył, niezatapialny jest.
<laughs> Ale nie.
Z taką kolejką, jak to skończysz karierę?
Ale wszyscy wiemy, że to się nie wydarzy.
Słuchajcie, nie, ja wiem, kiedy się wydarzyło. Jak przyszedłby ktoś, położyłby Najmanowi parę milionów z czek na zakończenie kariery, to by zakończył, ale tak nie ma szans, że on do usranej śmierci będzie się bił, że cała kolejka jest do niego i będzie jeszcze większa.
I na ile by mu to, i na ile by mu to starczyło, nie?
To nie?
Dokładnie. Także ja, ja mu będę odradzał, dopóki ci płaczą, to walcz.
Dobry weekend, dobry weekend w Las Vegas, czarna, czerwona, kurwa, i tak byśmy wracali.
Tak jest.
High League siedemdziesiąt cztery, yy, siedemdziesięciodwuletni Marcin Najman wychodzi na swoją ostatnią, ostatnią walkę.
Michał!
Tak.
Nie, nie życzcie mi tego, nie życzcie mi tego.
Nie, Marcinie, ale zupełnie, zupełnie szczerze, jak ty podchodzisz do tej walki, jak ty się przygotowujesz do tej walki mentalnie, bo rzeczywiście ciąży to nad tobą bardzo mocno, ta, ta po, po, poprzednia porażka. Musisz udowodnić coś sobie, musisz udowodnić coś światu, bo jednak, wiesz, ty, ty już od paru lat powtarzasz, że ty już na tym etapie oczywiście nie jesteś zawodowym zawodnik, zawodnikiem, to jest zabawa, to jest rekreacja, to są, to są friki, no ale jednak...
No ale mimo tego, że jest to zabawa, to z Pawłem nie powinienem przegrywać, prawda? No i, no i, no i to jest właśnie to, dlaczego naprawdę się teraz wziąłem za robotę, by móc to wszystko jakby naprawić, by móc się po prostu zrewanżować.
Dokładnie tak.
No i przede wszystkim posprzątać to gówno całe, co pozostało po tym, po tej ostatniej walce, tej nie wiem, co to, czy to walce, przepy, przepychance, kurwa, brzuchami, nie wiem, co to było.
Ale spokojnie. Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Ja tam brzuchem się nie przepychałem, jak chciałem się napierdalać, to Bomber chciał się przytulać. Od razu mógł mi powiedzieć, żeby, że nie bijemy się w M M A, tylko sumo. To by było, to, to by było łatwiej.
Mógł ci powiedzieć, że się bujecie w kurniku, kurwa, to byś zrozumiał wtedy, rozumiesz, że to nie jest miejsce dla ciebie.
No tak, to, to też, to też, nie? To też, nie? Ale po...
Don Diego.
No mów.
Chciałem cię zapytać, ile dla ciebie waży to starcie, bo naprzeciwko ciebie siedzi Denis, zawsze jak jesteście blisko siebie, to coś się dzieje, a tu nagle możesz pokonać jego ojca i tak naprawdę mieć na rozkładzie, w cudzysłowiu, dwóch Załęckich.
Tak, i co w związku z tym? <laughs> Walka jak walka.
No właśnie, chciałem cię zapytać, to...
Jak walka. Tutaj nie mamy z, z ojcem Denisa, nie mamy napinku, nie mamy e, złej krwi między sobą, przynajmniej tak mi się wydaje. To, że jakaś tam niechęć jest, ale to nie jest zła krew. To jest inna...
Nie podanie ręki to nie, nie kwalifikuje się pod złą krew?
Znaczy się, nie jesteśmy kolegami, prawdopodobnie nie będziemy, możemy się szanować, ale ręki nie musimy sobie podawać, nie? No, ja też rozumiem podejście no, Dawida, no, stoi murem za swoim synem i to jest normalne, nie trzeba, tak jak e, można powiedzmy tutaj e, spolaryzować Denisa, że e, tylko powiedzmy środowisku, e, półświadku, że policja to zło i tak dalej, że jeden drugiego sprzedaje, że to konfitura i tak dalej. Jeżeli my w relacji takiej koleżeńskiej jeden drugiego oszuka, jeden drugiego powiedzmy w cudzysłowie sprzeda gdzieś dalej, niekoniecznie na organy ścigania, to też dla niego jest zwykłą kurwą i frajerem, nie? No to, to tak wszystko się tylko zazębia e, i powiedzmy polaryzuje na, na, na jakieś tam środowisko. Aczkolwiek no tutaj powtórzę się, między nami nie ma super złej krwi, bo, bo nie, nie miała kiedy się nawet wytworzyć. I to po prostu takie tylko...
No i teraz pytanie właśnie do Dawida. Czy ta zła krew jest? Bo tutaj Don Diego twierdzi, że nie, a ty? Jak uważasz?
Kurwa, nie wiem, co mam powiedzieć.
Znaczy, wiesz co, problem jest taki, że zawsze, kiedy się z tobą rozmawia, czuć to, co ty chcesz przekazać, natomiast kiedy siadasz tutaj na konferencjach, zazwyczaj bardzo się gryziesz w język, starasz się nie powiedzieć tego, co naprawdę czujesz, więc pytanie, czy ty czujesz tą złą krew do Don Diego, czy to jest obok ciebie? Ja tylko widzę, że Denis się uśmiecha, on też chyba czeka, aż ty powiesz to, co masz na myśli.
Co ja mówię, co mam na myśli? No wiadomo, że nie podoba mi się to, jak z moim synem się sobie tam cisną, wiadomo, no. No ale jest jak jest, no i co mam ci powiedzieć?
No na przykład to, co ciebie osobiście, już pomijając Denisa, najbardziej irytuje w Mateuszu.
No zachowanie jego w stosunku mojego, w kierunku mojego syna, no to logiczne, nie? Ja nie miałem z nim do czynienia nigdy, więc nie znam go osobiście, ale sposób, w jaki się odzywa, czy jaki ma stosunek do mojego syna, no po prostu napawa mnie niechęcią do niego, dlatego mu nie podaję ręki i tyle, no.
A jakaś konkretna sytuacja, którą ty tak...
No nie konkretna, różne, dużo, całe, od samego początku do końca, no. Tak jak się zaczęło, tak do tej pory.
No właśnie, Diego, bo ty mówisz, że ty w pełni rozumiesz to takie podejście, natomiast,
No tak, tak, za swoimi murem, no to jest normalne.
natomiast ty osobiście nie odczuwasz żadnej niechęci, cały czas o tym wspominasz, że wobec ciebie nic nie ma i szanujesz z tego, co zrozumiałem, Dawida za jego umiejętności.
Tak, tak. Tak, normalnie. Prosta, prosta sprawa. No to powtarzamy to jak mantrę, że to, że ja z Denisem mamy na pieńku, nie znaczy, że to od razu musi spolaryzować na całe środowisko. No, niektórzy może i poczuwają się do tego, że nawet tam dostaję nieraz wiadomości, jebał cię pies, sześćdziesiątko i tak dalej.
Już nie ciągnijmy tych tematów, od tego się odcinamy.
Sta, sta, standardowo, nie?
Były stosowne oświadczenia.
Aczkolwiek, tak, dokładnie. Aczkolwiek to też kwestia jest taka, że, że no, jestem człowiekiem i każdy, zwłaszcza nazwijmy to osobą publiczną, każdy ma prawo do oceny i wyrażenia tej opinii.
A Denis jest dorosły, sobie poradzi bez tatusia, także.
Dawid, pytanie do ciebie. W... Czy ty w ten pojedynek z Mateuszem w jakiś sposób, gdybyś miał porównać do tych swoich poprzednich walk, czyli z Alanem i z Waso Bakoczewiciem, czy to jest bardziej, jednak jest więcej tej takiej, powiedziałbym, osobistej energii jak w starciu z Alanem, czy bardziej rzeczywiście na sportowo jak, jak z Waso?
Nie, na sportowe jak z was. Ja nawet z Alanem, jak wychodziłem do klatki, to też nie miałem do niego ani nienawiści, ani niechęci, nic. To, co było wtedy w tym teatrze, na, na tych trybunach, to był poryw chwili, sytuacja taka, jaka była. Później to się zmieniło. Do walki wychodziłem totalnie sportowo i to, co było wcześniej, nie miało znaczenia dla mnie.
Okej, no to Pawle, w takim razie pytanie do ciebie.
Słuchajcie, wiecie co, tutaj chciałem, nie, chciałem jeszcze coś tutaj, wyjdę troszeczkę przed szereg.
Bliżej mikrofon, albo mów głośniej, bo...
Chciałem, wyjdę trochę przed szereg, jak wiecie, tutaj jestem dla zabawy, tak, ale na co dzień zawodowo zajmuję się sportem, czyli organizowaniem walk sportowych. Także chciałem, chciałem wyrazić tutaj, mówiłem zresztą to już Dawidowi na osobności, że naprawdę szacun dla niego, że on będąc praktycznie moim rówieśnikiem, wychodzi do chłopaka kilkanaście lat młodszego w jego dyscyplinie w kickboxingu, tak, gdzie jest bardzo mocny zawodowiec.
No właśnie o to chciałem pytać.
Znam Mateusza, bo bił się też u mnie kiedyś na Fenie, wiem co reprezentuje, także naprawdę ogromny szacunek i brawa dla Dawida Załęckiego za podjęcie tego wyzwania. Warszawy zawsze jest hotel Marriott, zgadza się? To jest twoja baza, kultowe miejsce.
Tak. Tak.
Jak ty mogłeś do tego dopuścić? Ostatnio w Polsce był Joe Biden. Joe Biden, którego krytykowałeś za to, że został w nieuczciwy sposób wybrany czy coś. Jak to jest możliwe, że on cię wyrzucił z twojej bazy, że tam rezydował Joe, a że ciebie tam nie było, no.
Nikt, popie... Nikt mnie nie...
I w ogóle się nie wypowiada, nie wypowiedziałeś na ten temat. Obserwowałem to, mówię, kiedy ten Marcin coś zacznie mówić o Joe, a nie dość, że Joe go wyrzucił z jego kultowego miejsca, z jego bazy, to Marcin milczy.
Nie, nie, nie.
Mówię, coś, coś tu nie gra, no.
Z warszawskiej bazy. Nie, nie, Paweł, nie, nie, to nie tak.
Joe w bazie, nie ma tam Marcina.
Nie, to nie tak. To jak doskonale wiecie, to, to nie tak jak była e, pani wiceprezydent Kamala Harris, e, niemal cały dzień miałem spotkania w, w Marriotcie.
Ja czekałem na jakieś oficjalne spotkanie.
Poczekaj, daj mi powiedzieć.
Przepraszam.
I nikt e, nie robił wtedy z tego problemu, e, nawet Secret Service, że miałem spotkania na, e, w lobby bar. Natomiast powiem ci tak, e, o politykę nie chcę tutaj w ogóle jakby zahaczać, ale Bardzo się moje zdanie zmieniło. Zresztą tak jak tutaj powiedział Dawid, no, zdanie się po prostu czasem w życiu zmienia, no.
Joe już nie jest u ciebie pod kreską.
I to nie, Joe Biden po, pokazał po tym, jak zaczął wspierać Ukrainę, że to jest niesamowicie e, wielki gość z wielkim charakterem i to, że się tam czasem potyka na tych schodkach, to nic nie zmienia.
Ja, jest okej z Joe.
E, zrobił wielką rzecz dla Ukrainy, dzięki temu Ukraina się broni, dzięki, dla, dzięki temu Ukraina walczy i moje nastawienie do niego zmieniło się diametralnie i po prostu terminy nam się nie zgrały, bo pewnie wtedy bym w Marriotcie również był, no.
Potwierdzam, potwierdzam. Bo ja tak czekałem po cichu na jakieś zdjęcie czy coś.
Dobrze, ale panowie, zostawmy
Ja cię mogę tam generalnie gdzieś tam po znajomości przesunąć, ale to i tak, ale to i tak najmniej rok, najmniej rok.
Ja ci nie polecam starcia z Dawidem.
O kurwa.
Dawid, Dawid, ja z góry mówię, że ja z tobą nie chcę się bić, bo dla mnie jesteś za dobry.
Dobra, ale to...
Nie?
Dawid, bo ja rozumiem, że ty byś chciał takiego pojedynku. Marcin, ty byś się zgodził na walkę z Dawidem Załęckim?
Jeżeli wygram e, z Pawłem w sposób taki bardzo przekonujący i błyskotliwy, to w taki sposób, jak planuję wygrać, to jak najbardziej z największym szacunkiem, bo muszę to samo tutaj jakby powiedzieć. Dawid, e, naprawdę szacunek, bo, bo ja nie wiem, ty jeździłeś na jakieś zawody, gdzie, gdzie walczyłeś, czy...
Tak, miał mistrza Polski w kickboxingu.
Nie, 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 nie. Wiesz co?
Ale z mistrzostwo zdobyłeś jakieś.
Nie, nie, puchar.
Puchar, przepraszam.
Yy, kurwa, kiedy to było? Rok? Półtora roku temu? No, z półtora roku temu, wiesz co? Pojechałem pierwszy raz w życiu na zawody tak jednorazowo, bo zamarzyłem zdobyć taki puchar jak ma Denis. I akurat pojechałem, zdobyłem.
I zdobyłeś. Dawid,
I to miały być jedne, jedyne zawody, a później pojawił się Alan i wyszło jak wyszło.
Dawid, to robimy tak, jeżeli, jeżeli, ale to mówię jakby, bo wiesz, wcale to nie jest tak, że ja pałam <laughs> chęcią walki z tobą, natomiast z szacunku do ciebie i tego, co prezentujesz sobą, nie, nie, nie wypominając ci wieku, bo ja też mam swoje lata. Natomiast jeżeli, no, ciut, ciut młodszy, natomiast jeżeli faktycznie wygram w błyskotliwy sposób i taki przekonujący, no bo taka ta walka wtedy będzie miała sens.
No mało lat jesteś do mnie.
Marcin, teraz ja cię ostrzegam, nie pchaj się w gips.
Poczekaj, Paweł, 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 ty już kurwa gnoju narobiłeś z tym bąblem, daj już spokój, cicho, już próbuję to odkręcić.
Posłuchaj kolegi starszego. To się zgadza, ale ciebie chcę uratować.
Dobrze,
Ty mnie nie
Słuchaj,
mówimy dalej, mówimy dalej.
ostrzegłeś, ja chcę cię ostrzec.
A propos...
Ja chcę cię...
próbuję to od...
Paweł,
Paweł,
Nie pakuj się w gips, po co ci?
poczekaj.
Paweł, próbuję to odkręcić, kurwa. Coś żeście tam z tym bąblem narobili, daj spokój.
Daj już spokój bąblowi.
Dobrze, to jest Marcin.
Więc tylko daj, daj mi spuentować.
Dokończ.
Więc Dawid, jeżeli wygram błyskotliwie i przekonywująco, jestem gotowy oczywiście na taką walkę w stu procentach sportową z największym szacunkiem do tego, co prezentujesz.
No i super, z królem chętnie zawalczę polskich freak fightów.
No proszę. Natomiast Crazy Załęcki kontra Mateusz Don Diego Kubiszyn.
tego marca. Katowicki Spodek, legendarny katowicki Spodek będzie areną tych zmagań.
Pierwszy raz w historii. Don Diego, Dawid Załęcki. Diego uśmiechnięty. Dawid nie do końca.
Groźniej patrzy Denis czy Dawid?
Te same oczy.
Z jednej strony czuć emocje, panowie, pozycja bokserska, boxing position. Don Diego, Dawid Załęcki.
Ojciec chrzestny i profesor polskich freak fightów Marcin Najman pokazuje, jak to powinno wyglądać. Paweł Jóźwiak, Marcin Najman, niezwykle wyczekiwany rewanż. Ale parę słów możecie sobie powiedzieć, panowie.
Brawo, brawo, jestem pod wrażeniem.
To jeszcze nie jest forma końcowa, za trzy tygodnie będzie jeszcze, jeszcze lepiej, ale ty też widzę.
Nie próżnowałem.
Dobrze jest.
Panie i panowie, w tym momencie zapraszamy, bo już jutro nastąpi premiera konferencji. Panie i panowie, Marcin Najman, Mateusz Don Diego Kubiszyn, Dawid Crazy Załęcki oraz Paweł Jóźwiak. Już za chwileczkę wracamy z trzecim panelem. Wielkie brawa!